Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj elektryczny S U V od Volkswagena, zapraszam. No właśnie, jeśli chodzi o nazwę, czy I D cztery, czy I D cztery. Kilka miesięcy temu, jak prezentowałem I D trzy, to wtedy wszyscy mówili I D trzy, a nie I D trzy, więc analogicznie, żeby być konsekwentnym, dla mnie jest to I D cztery, a nie I D cztery. A tak oto nasz dzisiejszy I D cztery prezentuje się pod maską. Powiem tak, no jak na Volkswagena, to nie popisali się przesadnie. Volkswagen zawsze słynie z uporządkowania, ergonomii, wszystkiego tego, co najlepsze, a tu gdyby się staranniej przyłożyli, to proszę zobaczyć, tu jest mnóstwo przestrzeni wszędzie, ale jest ta przestrzeń jakby tak porozrzucana. Tu troszkę przestrzeni, tu troszkę przestrzeni. Gdyby udało im się to uporządkować, osłonić pewną osłoną, to można by tu jeszcze spory schowek wygospodarować z przodu od na przykład na te kable, które się mieszczą z tyłu. Bo pomyślmy na przykład o takiej sytuacji, że jedziemy w pełni załadowanym samochodem, powiedzmy z gór nad morze. Wiadomo, że nie starczy nam baterii, musimy gdzieś po drodze zrobić ładowanie. No i wtedy co? Bagażnik załadowany po sam dach. Musimy coś tam wyjmować, przesuwać, przestawiać, żeby wydobyć te kable z tego dolnego schowka. Można by było tu wygospodarować miejsce, te kable schować tutaj, wtedy obyłoby się bez opróżnienia bagażnika. A to taka moja dygresja. I statystycznie proszę rzućmy okiem do bagażnika. pięćset czterdzieści trzy litry. Myślę, że na kompaktowego suwa to rozmiar jak najbardziej w porządku. Oczywiście funkcjonalność jak zawsze w Volkswagenie. Tu półki po bokach. Tutaj drugi bagażnik pod tą półeczką, taki płytszy. I jeszcze trzeci, taki dosyć głęboki schowek na ładowarkę i przewody, żeby wszystko znalazło swoje miejsce. I tradycyjnie rzut dzisiaj prezentowanego samochodu od spodu. Proszę, niech Państwo spojrzą. Jest to bardzo ładnie zabudowane, ale widać tutaj półosie napędowe, więc to, co mówiłem, silnik umieszczony z tyłu, napędzający koła tylne. Oczywiście tutaj zawieszenie wielowahaczowe. Tu pod podłogą na środku samochodu zabudowane akumulatory. Z przodu jedna wielka osłona i tu można popatrzeć, że już jakby jest przygotowane miejsce dla samochodów czteronapędowych, jeżeli pojawią się w przyszłości, a na pewno się pojawią, bo Volkswagen już o tym mówi, I D cztery czteronapędowe, to z przodu będzie drugi silnik napędzający koła przedniej osi.
Jeśli chodzi o funkcjonalność dzisiaj prezentowanego samochodu, to jest ona wyśmienita. Zresztą Volkswagen od zawsze słynie z funkcjonalności i ergonomii. Proszę, proszę spojrzeć, tutaj taki zasuwany schowek, wewnątrz przegródki, żebyśmy sobie mogli swobodnie tutaj ustawiać czy kubki z napojami, czy, czy butelki z napojami. To wszystko jest multifunkcyjne, może każdy sobie dopasować według własnych potrzeb. Tutaj jeszcze półeczka na smartfon, oczywiście z ładowarką indukcyjną, dwa złącza U S B typu C. Wszystko ładnie możemy zasunąć. Tutaj tak samo dwa uchwyty na kubki, ładna półeczka. Jeżeli ktoś w danym momencie nie potrzebuje uchwytów na kubki, to może sobie tą półeczkę oczywiście wymontować, zostawić sobie większą, czy przełożyć sobie, powiedzmy, przegródkę, proszę bardzo, z tej, z tej dolnej półki. Także jak zwykle u Volkswagena wszystko przemyślane, rozplanowane. Bardzo, bardzo korzystnie to wszystko się tutaj prezentuje. Przed pasażerem również, proszę spojrzeć, duży zamykany schowek. Jeśli chodzi o materiały użyte do budowy wnętrza, to z przodu jest całkiem nieźle. Ładna tutaj jeszcze taka aluminiowa listwa. To wszystko jest dosyć miękkie. Może na pierwszy rzut oka nie wygląda to najlepiej, ale proszę mi wierzyć, jest to bardzo dobry materiał, bardzo dobrze spasowany. Bardzo duży, czytelny ekran centralny. Powiem, że jest on większy niż w I D trzy. Tak samo jak tam, bardzo dobrze reaguje na dotyk. Wszystkie funkcje możemy tutaj sobie stąd wybierać. To, o co mówiłem prezentując I D trzy, oświetlanie ambientowe, więc tu jest bardzo dużo funkcji do wyboru. To, co też już nie jest nowością w Volkswagenie, to te suwakowe czy dotykowe podgłaśnianie, czy zwiększanie bądź zmniejszanie temperatury. Te rzeczy trzeba się do nich przyzwyczaić. One działają bardzo intuicyjnie, aczkolwiek są, powiedzmy, dzisiaj już konwencjonalne, ale kiedyś konwencjonalne mieliśmy pokrętła, a w tej chwili we Volkswagenach konwencjonalne są suwaki. Głęboka kieszeń w drzwiach. Na szczęście jest wyściełana, więc przedmioty tu wkładane nie będą nam rezonować czy robić hałasu. Proszę bardzo, tutaj może piano black, a więc palcujący się materiał, może nie najszczęśliwsze rozwiązanie. Takie sobie tutaj zrobili, być może przez to, że ta wersja jest bardzo bogata, może stąd to tak jest. I proszę spojrzeć tutaj, tutaj taka, nie wiem czy innowacja, no w każdym razie na pewno nowość we Volkswagenie. Z pozycji kierowcy oczywiście sterujemy wszystkimi czterema szybami elektrycznie, ale mamy tylko dwa przyciski. Żeby sterować tylnymi szybami, należy najpierw nacisnąć przycisk Rear, żeby można było sobie otwierać i zamykać okna w drzwiach tylnych. Jeśli chodzi o ilość miejsca wewnątrz, czy miejsce pracy kierowcy, to powiem, że jest ono bardzo wygodne, bardzo przytulne. Bardzo mięsista, gruba, dobrze leżąca w dłoniach kierownica. Oczywiście tutaj z pełnym sterowaniem multimediami. Trzeba się troszkę, troszkę przyzwyczaić, bo jest to sterowanie dotykowe. U dołu jest spłaszczona. Ilość miejsca dla mnie w zupełności wystarczająca. Przypomnę, metr osiemdziesiąt osiem. Pomimo panoramicznego dachu mam spory zapas miejsca nad głową. Bardzo wygodnie mi się siedzi w tym fotelu. Przypomnę, jest to fotel Ergo Active, a więc opracowywany przez samych ortopedów, żeby nasz kręgosłup nie cierpiał. Dodatkowo samochód jeszcze jest suwem, więc w ogóle bardzo wygodna pozycja za kierownicą.
Ilość miejsca na nogi bardzo duża. Spójrzmy, jak to wygląda z tyłu. Właśnie wsiadłem za siebie, przedni fotel ustawiony pode mnie. Proszę spojrzeć, ogromna ilość miejsca na kolana. Dla mnie w zupełności nad głową. Myślę, że osoby o wzroście powyżej metr dziewięćdziesiąt mogłyby tutaj haczyć, ale w tym konkretnym egzemplarzu, z tego względu, że jest tu dach panoramiczny, gdyby go nie było, to pewnie swobodnie mogliby tu siedzieć pasażerowie do metr dziewięćdziesiąt pięć. Bezproblemowa ilość miejsca na szerokości ramion. Brak tunelu środkowego, proszę spojrzeć. Nie biegnie tu żaden tunel centralny, a więc myślę, że nawet miejsce na stopy znalazłoby się do dziecka. No dla mnie byłby tu mały kłopot. Natomiast siedząc na środkowym miejscu, znajduję do siebie miejsce. Mogę się pokusić o stwierdzenie, że tym samochodem na tylnej kanapie może podróżować nawet trójka dorosłych osób, a na pewno dwie osoby dorosłe i jedno dziecko. Taka mała dygresja. Z przodu ten materiał był wyśmienity, miękki. Z tyłu co do jakości nie mam żadnych zastrzeżeń montażu. Natomiast jeśli chodzi o jakość tego materiału, to w tym miejscu jest tu tani plastik. Nie wiem, czy za mocno włączyli się w całą tą imprezę księgowi. Tak to specjalnie ukryli. Wiadomo, większość nas jeździ z przodu. Z przodu jest super, z tyłu jest nieco gorzej. Ten nie najlepszej jakości plastik na drzwiach tym bardziej dziwi, że proszę spojrzeć, fotele są pięknie wyściełane zarówno z przodu, jak i z tyłu. To można powiedzieć, że jak chodzi o wyściełanie foteli, to jest to samochód klasy wyższej, a nie kompaktowy S U V. Prezentowany egzemplarz odpycha się na kołach dwudziestojednocalowych o rozmiarze dwieście pięćdziesiąt pięć czterdzieści dwadzieścia jeden, czyli opona dosyć szeroka, profil czterdzieści, bardzo ładna alufelga. Z takich jeszcze ciekawostek proszę spojrzeć, z tyłu mamy bęben, a więc z tyłu hamulce bębnowe. Dawno nie spotkałem się z takim rozwiązaniem we współczesnych samochodach. Z przodu jak najbardziej tarcze, z tyłu bębny. Być może przez to, że to co mówiłem wcześniej, elektrykiem należy zawsze jeździć z włączoną rekuperacją, a więc wtedy bardzo rzadko używamy pedału hamulca. Być może tak to przez to konstruktorzy zaplanowali. Kolejną ciekawostką jest to, że projektanci bardzo ładnie zaprojektowali klamkę, która jest nieruchoma. Otwieramy samochód w ten sposób, że wkładamy palec pod nią i otwieramy klameczką wewnętrzną, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Te klamki są tylko tak designersko, wizualnie zrobione, są one nieruchome, wewnątrz znajdują się klameczki do otwierania drzwi. Tak więc jeździmy naszym dzisiaj prezentowanym I D cztery od kilkudziesięciu minut. Otrzymaliśmy go do testu, to miał łączny przebieg kilkanaście kilometrów, baterię naładowaną na osiemdziesiąt osiem procent, bo ten samochód jest całkowitą świeżynką, został zarejestrowany w tym tygodniu. My głównie nim jeździmy po autostradzie i powiem, że na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Samochód świetnie się prowadzi, jest bardzo wygodny, przestronny, komfortowy. Jeśli chodzi o parametry baterii, to w dużej mierze możemy je sprawdzić z tego względu, że mamy kwiecień, pogoda nas nie rozpieszcza, co chwilę pada, więc wycieraczki, jest bardzo zimno, cztery stopnie na zewnątrz, a więc ogrzewanie.
Większość dystansu pokonujemy na autostradzie, na którą właśnie znów wjeżdżamy. Jesteśmy w okolicach Konina, a więc autostrada A dwa. Czyli samochód jest dosyć intensywnie przez nas wykorzystywany, więc odniesiemy też się za chwilkę do jego maksymalnego dystansu, jaki może pokonać na jedno ładowanie. Proszę, niech Państwo spojrzą. Samochód od naładowania do pełna pokonał w tej chwili sto sześćdziesiąt trzy kilometry. Zasięg, który jest tutaj wyświetlany na tym centralnym wyświetlaczu, notabene małym, na wprost nie, to sto siedemdziesiąt siedem kilometrów. Podróżujemy autostradą, ale zmniejszyłem prędkość do mniej więcej stu kilometrów na godzinę, czyli jakby dodać te sto sześćdziesiąt trzy i to sto siedemdziesiąt siedem, no to daje nam trzysta czterdzieści kilometrów. Więc należy przyjąć, że minimalny przebieg tego samochodu, bo mówię to, co mówiłem wcześniej, jeździmy głównie nim autostradą i dużo, w cudzysłowie, bawiliśmy się wszystkimi funkcjami samochodu na postoju, gdyż to jest mój pierwszy kontakt z I D cztery. Czyli jeżeli sobie przyjmiemy to, że minimalny zasięg to trzysta czterdzieści kilometrów, to myślę, że jeżdżąc w ruchu miejskim z włączoną rekuperacją, którą nawet teraz mam włączoną, ale na autostradzie ona niewiele się przydaje, myślę, że spokojnie jesteśmy w stanie przebić czterysta kilometrów. Może nie deklarowane przez producenta pięćset czy około pięćset, ale myślę, że czterysta kilometrów w codziennej eksploatacji jest jak najbardziej realne. Myślę, że najciekawszą opcją znajdującą się na pokładzie tego samochodu jest to Travel Assist. Jest to połączenie wszystkich asyst kierowcy, które znajdują się na pokładzie, a w tym samochodzie wszystkie asysty kierowcy się znajdują, a także aktywnego tempomatu. Ta funkcja Travel Assist gwarantuje nam jazdę półautonomiczną. Proszę bardzo, opuszczam kierownicę. Samochód ma włączony aktywny tempomat, trzymam je w pasach ruchu. To jest funkcja Travel Assist. Proszę, proszę spojrzeć, wykrył ciężarówkę przede mną, od razu zwalnia i prosi mnie o przejęcie kierowania, gdyż nie włączyłem kierunkowskazu. Gdybym włączył kierunkowskaz, samochód samodzielnie wykonałby wyprzedzanie i ustawiłby prędkość taką, jaką miał zadaną w aktywnym tempomacie. Także nie jest to jeszcze autonomiczna jazda, bo takiej tutaj nie ma, ale myślę, że mocno zaawansowana jazda półautonomiczna to jest chyba najciekawsza funkcja tego samochodu. Świetne rozwiązanie. Myślę, że następnym krokiem już w samochodach Volkswagena, więc pewnie w następnej generacji tego samochodu będzie jazda w pełni autonomiczna. No co, mogę się troszeczkę zdekoncentrować, powtarzam troszeczkę, bo samochód zawsze nam podpowiada, że jednak kierowca odpowiada w tym momencie za jazdę, ale powiem, że w tym samochodzie działa to już wyśmienicie. I proszę, niech Państwo spojrzą, pokażemy jedną z największych zalet samochodów elektrycznych, a mianowicie ciszę, która panuje wewnątrz kabiny pasażerskiej. Ustabilizuje prędkość na poziomie stu kilometrów na godzinę. Na chwilkę zamilknę, żeby można było sprawdzić, jaki hałas jest wewnątrz. Proszę bardzo.
Proszę, myślę, że jest całkiem nieźle, pięćdziesiąt dziewięć decybeli, jeszcze żeśmy wyprzedzali ciężarówkę, więc bardziej było słychać ciężarówkę, aniżeli opływające nas powietrze, czy opory toczenia, czy szumy toczenia opon. Tak jeszcze gwoli ciekawości podróżujemy z prędkością sto na godzinę. Chwilowe zużycie energii, proszę spojrzeć, na poziomie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy kilowatogodziny. Oczywiście to jest chwilowe, więc jest bardzo zmienne. W tej chwili dynamicznie przyspieszę, więc przy dynamicznym przyspieszaniu, jeżeli pedał gazu, w cudzysłowie gazu, wciśnięty mam do deski, to samochód nawet pokazuje chwilowe zużycie na poziomie osiemdziesiąt kilowatogodzin, no ale każdy samochód przyspieszając gwałtownie takie zużycie, myślę, by pokazał. I analogicznie jak przy stu na godzinę, w tym momencie przy stu czterdziestu na godzinę, proszę bardzo, mamy sto czterdzieści na godzinę. Chwilowe zużycie energii oscyluje w granicach trzydziestu ośmiu do trzydziestu sześciu kilowatogodzin, a hałas na pokładzie samochodu już Państwu pokazuję, więc zamilknę na chwilkę. W granicach sześćdziesiąt trzy decybele, więc myślę, że znakomita wartość przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Można w kabinie swobodnie rozmawiać, praktycznie szeptem, delikatnie tylko słychać opływające samochód powietrze. Poza tym panuje na pokładzie totalna cisza. Prezentowany egzemplarz jest bardzo szczodrze wyposażony. Ma także system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, co Państwo widzą. Na obraz z kamery cofania nakłada się także linia, czy dynamicznie nakładają się linie, co ułatwia manewrowanie na ciasnych parkingach. I po raz kolejny zawróciliśmy na wiadukcie. Wjeżdżamy z powrotem na autostradę, żeby pokazać Państwu dynamikę I D cztery. osiem i pół sekundy do setki nominalnie. Myślę, że całkiem nieźle. Proszę spojrzeć, jak ten samochód robi to w rzeczywistości. Bardzo sprawnie się rozpędza, bezszelestnie i po małej chwili mamy sto czterdzieści na liczniku. Wspomnę jeszcze, że on bardzo dobrze się rozpędza, bo może osiem i pół sekundy samochody sportowe robią to lepiej, ale przypomnijmy, że to nie jest ma-, samochód sportowy, tylko rodzinny S U V o niemałej masie, przekraczającej ponad dwa tysiące sto kilogramów. Stąd to przyspieszenie moim zdaniem bardzo dobre. Co mnie tu jeszcze urzekło po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów, to to, że tu jest świetny head-up display. Wyświetla nam nie tylko prędkość, ale także, e, wskazania z nawigacji. Taki head-up display z rozszerzoną rzeczywistością. Bardzo fajnie to funkcjonuje. Prezentowany egzemplarz zalicza się do premierowej edycji First. Ceny jego zaczynają się od stu pięćdziesięciu sześciu tysięcy, natomiast ten, który się poruszamy, jest bardzo dobrze skonfigurowany i jego cena to dwieście czterdzieści tysięcy złotych brutto. Jest on z baterią siedemdziesiąt siedem kilowatów, mocą maksymalną dwustu czterech koni i trzystu dziesięciu niutonometrów, a więc bardzo mocną jednostką napędową. Może jeszcze tylko wspomnę, że ma silnik umieszczony z tyłu i napęd na koła tylne. Docelowo będą samochody z napędem na cztery koła, wtedy będą miały dodatkowy silnik umieszczony z przodu.
Oczywiście ekran multimediów działa bardzo płynnie, bardzo wiele funkcji do wyboru, takie jak oświetlenie ambientowe, o którym już mówiłem, no nie chcę tego dublować, to wszystko też pokazywałem, prezentując I D trzy. Tutaj działa to jeszcze sprawniej, jeszcze lepiej reaguje na dotyk i jeszcze większy jest centralny wyświetlacz. Także jeśli chodzi o układ inforozrywki, to mogę się wypowiadać w samych superlatywach. Powiem więcej, podróżujemy praktycznie przez pół dnia już tym samochodem autostradą z prędkościami autostradowymi. Proszę spojrzeć, jadę sto czterdzieści na godzinę. Samochód świetnie się prowadzi, jest suwem, ma wyżej poprowadzony środek ciężkości, ale tego w ogóle nie czuć. Bardzo sprawnie mimo dużej masy przyspiesza. Bardzo dobrze reaguje na polecenia kierowcy, jeśli chodzi o układ kierowniczy. To samo układ hamulcowy, gdy musimy awaryjnie zahamować, świetnie opóźnia. Gdy nie musimy awaryjnie hamować, ja mam cały czas włączony układ rekuperacji, więc tylko proszę, zdejmę nogę z pedału gazu. Samochód gwałtownie wytraca prędkość, a tym samym ładuje akumulatory. W tej chwili było hamowanie z prędkości autostradowej, zasięg wzrósł mi o jeden kilometr, niby niewiele, ale jeżeli takie cykle powtarzamy wielokrotnie, to ta bateria raz naładowana na kilkanaście kilometrów w danym cyklu nam starczy, także myślę, świetne rozwiązanie. Proszę spojrzeć na ekran centralny. Przed chwilą znów zjechaliśmy z autostrady. Proszę się nie sugerować tym, że jeździliśmy nim tylko trzydzieści jeden minut. On to za każdym razem robi od jakby w cudzysłowie zgaszenia samochodu, a żeśmy w czasie dzisiaj kręcenia materiału wielokrotnie się zatrzymywali. Zabieraliśmy ze sobą kluczyk, także on w tym momencie uznawał, że jest zgaszony, więc z ostatnich trzydziestu jeden minut w większości pokonanych na autostradzie z prędkościami sto czterdzieści, sto czterdzieści plus, średnie zużycie energii dwadzieścia dziewięć przecinek dwa kilowatogodziny i myślę, że ten wynik jest bardzo dobry, powtarzam, bardzo dobry, z tego względu, że podróżowaliśmy z prędkościami sto czterdzieści, sto czterdzieści, nawet jeden, dwa na godzinę, więc to jest znakomity, myślę, rezultat, a do tego jeszcze co chwilę żeśmy zwalniali i przyspieszali, więc tym bardziej nie żałowaliśmy sobie samochodu, więc należy to przyjąć jako jego maksymalne zużycie energii. Powiem tak, po zjeździe z autostrady, jeżdżąc w terenie zabudowanym, samochód toczy się prawie że bezszelestnie. To, co zawsze, to, co zawsze jest największą zaletą elektryków, to to, że toczą się one prawie że tak, w taki sposób, że ich w ogóle nie słychać. Ten ma tak samo. No i nadeszła pora, aby ten samochód troszkę podsumować. Powiem tak, mnie osobiście zaskoczył bardzo pozytywnie. Jest jeszcze bardziej dopracowany niż I D trzy. Wiadomo, I D trzy to świetny samochód, rywal Golfa kompaktowych rozmiarów. I D cztery jeszcze lepszy od niego dla mnie, rywal Tiguana, więc jakby wewnątrzrodzinna konkurencja, ale oczywiście tamten jest o bardziej konwencjonalnych napędach, ten o napędzie elektrycznym, więc myślę, że jakoś sobie w koncernie poradzą z tymi dwoma różnymi modelami. Powiem, bardzo przestronny, bardzo wygodny, bardzo cichy i jednak o bardzo dobrym zasięgu, bo to, co mówiłem na początku, że jego realny zasięg przy prędkościach autostradowych około trzysta czterdzieści kilometrów, no ale to jest przy prędkościach autostradowych. Jak wiadomo, nie mamy ich jeszcze na tyle, żeby łączyły wszystkie miasta ze sobą, a więc jeżdżąc nim na drogach pozamiejskich czy w terenie zabudowanym, myślę, że ten zasięg spokojnie przebije czterysta kilometrów. Samochód świetnie się prowadzi, świetnie reaguje na polecenia kierowcy wykonywane czy to poprzez kierownicę, czy to poprzez pedał przyspiesznika, czy pedał hamulca. Także dla mnie naprawdę super samochód, szczerze Państwu polecam. Może jeszcze coś, co mnie najbardziej urzekło. Jednak najbardziej mnie zaskoczyła pozytywnie ta funkcja Travel Assist. Świetnie to tutaj funkcjonuje w tym samochodzie. To już jest jazda rzeczywiście półautonomiczna. No a z takich rzeczy, które mnie najbardziej e, zaskoczyły, ale w negatywnym świetle, to jednak ten plastik na tylnych drzwiach, o którym wspominałem, no nie przystoi firmie Volkswagen, żeby z tyłu był taki słaby plastik na drzwiach. No i to nieco nieuporządkowane wnętrze, patrząc pod maskę samochodu. Tam przydałoby się to lepiej zagospodarować i wygospodarować jeszcze jakiś niemały schowek. Jednym słowem, dla mnie naprawdę świetny S U V. Ogromne podziękowania do firmy Ignaszak Konin z siedzibą w Starym Mieście nieopodal Konina za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Państwu dziękuję za uwagę. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby również odbyć jazdę próbną takim samochodem, to oczywiście można się udać do firmy Ignaszak Konin. Tutaj doradcy zaprezentują samochód, przedstawią wszystkie jego walory, ceny, zalety, zezwolą na jazdę próbną. Szczerze polecam. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.